I teraz działam sobie tutaj z e, obwodowo, uzupełniam tutaj tą spoinę.
Rozrabiam materiał w bardzo małej ilości, sto pięćdziesiąt gramów wody i, i dwieście dziewięćdziesiąt gramów uniflota. Wystarcza mi to na jakieś cztery łączenia krótkie, te nieoryginalne, i praktycznie mi ta masa zas- zasycha już na pacy, więc więcej po prostu nie robię. Wydaje mi się, że za wolno to robię i to po prostu, chociaż ona też mega szybko zasycha, bo jakieś piętnaście minut i jest zaschnięta, a nie chcę robić więcej, bo po prostu ją wyrzucę. Później na łączenia oryginalne będę więcej robił, bo tam idzie dużo więcej tej masy. Tak jak, tak jak y, pamiętam, szpachlowałem w pierwszą warstwę. Tak jak widzicie, tutaj mam taśma wzmocniona z włókna szklanego, czyli flizelina yy, z Knaufa.
No. Jakiś zadzior. I teraz tą pierwszą stroną robiłem, gdzie jest wgłębienie na środku, żeby ją yy, docisnąć to i jeszcze tak, żeby się fajnie, tak mi się wydaje, że to się tak fajnie wtedy yy, wtapia. A teraz yy, tą stroną wypukłą yy, właśnie wyciskam nadmiar tej yy, masy. I tak zostawiam.
Lecimy z kolejnym łączeniem. I od środka tak robię. O. Tak. I drugą. Teraz ja tutaj poczekam, aż to wyschnie. I jak będę miał wyschnięte już fajnie, to będę zajmował się tymi połączeniami tutaj oryginalnymi. Do zobaczenia. siódma pięćdziesiąt dziewięć. Zobaczymy, ile mi z tym zejdzie.
No dobra, myślę, że super. siedemnaście po, także <clears throat> siedemnaście minut wklejałem. No, dobra, fajnie. Jeszcze mi zostały takie dwa, jedno krótsze, a to, gdzie była część taka cięta i oryginalna, to będę wypełniał y, tak jak y, takie cięte. Y, widziałem, że tak już tam próbowałem w jednym miejscu i to w sumie tak bardziej trzeba, y, tak mi się wydaje, wypełnić niż tak jak w ten sposób, bo tu już masa nie wchodzi, tu już jest na równo, więc trzeba po prostu iść po tej krawędzi flizeliną i no, ją zatopić. Nie wiem, czy za dużo masy mi nie zostało. Kurczę, taka buła trochę jest. Tutaj tak nie ma. Hmm. Okej, wiecie co? Starłem tą flizelinę wtopioną razem z materiałem. Z tego względu, że rzeczywiście była tutaj taka buła, która mi się nie podobała i musiałbym po prostu tutaj wklejać, znaczy tutaj kłaść dużo gładzi i potem to kombinować, tak się obawiałem, że to będzie za dużo. No nie wiem, zdarłem to, udało mi się zetrzeć, chociaż się nasiłowałem, kurczę, ze dwadzieścia minut, żeby ten fragment tutaj zerwać i wyrównać. To nawet nie zerwałem, tylko po prostu jakby wytarłem całość tym zdzierakiem do, do płyty. No tu mi zostało kawałek, akurat ten kawałek nie nachodzi na tą flizelinę, ale będę musiał tutaj część wytrzeć i, i potem podrównać całość jeszcze raz. Więc tak, zostawiam to na razie tutaj tak jak jest. Jak mi tutaj to wszystko wyschnie, czyli pewnie jutro, to wkleję sobie ten fragment. A tego akurat nie było widać na filmie, bo ja sobie go wkleiłem <clears throat> zanim zaczęliśmy robić resztę tutaj. A reszta jest w porządku, jest tutaj bardzo cienko. Nie ma żadnych takich buł, że tak powiem. To, to akurat było widać, nie? Także, no, dobra. Ostatnia część pracy na etapie Q jeden, czyli wtapianie flizeliny obwodowo, tutaj gdzie wcześniej uzupełniałem przestrzeń między płytą a ścianą. Pokażę Wam tutaj, jak ja to już sobie tutaj wykonuję. Wtopiłem przed chwilą właśnie tą flizelinę tutaj z mojej lewej i teraz nakładam masę na kolejną flizelinę. I tutaj próbowałem robić tak na różne sposoby w sumie to nakładanie tego uniflota próbowałem tak o nakładać i to mi tak nie za bardzo szło, bo się wszystko ciągnęło. Zbierałem to, co nakładałem, więc no, ten ruch jest bardzo trudny do wykonania. Trzeba się, trzeba być wprawionym, żeby to zrobić. Więc ja idę takim prostym sposobem, po prostu sobie nakładam tutaj tego uniflota tą stroną taką wypukłą. Także jak widzicie, nie wiem jak tego pokazać w sumie teraz, ale to jest ta strona wypukła, że narożniki są niżej niż środek. Tak sobie rzucam tą flizelinę, już mi się tak wygodnie pracuje w ten sposób. I wtapiam w narożnik na zakład. Najpierw to w jedną stronę. Przy narożniku to ciężko się zbiera dosyć. O właśnie. Dobra. I widzicie, tu się trzyma nawet. I ja po prostu sobie to drabiną przesuwam trochę dalej.
To przykładam do krawędzi. Do końca nie dojeżdżam, bo potem tam się zbierze dużo masy, to zaczyna zjeżdżać ta końcówka. O, już zaczyna zjeżdżać powoli. Dobra. I przechodzę dalej. Także troszkę mi zajęło czasu wypracowanie tej metody, ale już jest teraz jakoś to idzie. No i dobra. Dwa tutaj, dwie ściany gotowe. I co? Lecę dalej. Widzimy się na koniec. No i co? Mamy to. Także etap Q jeden jest zakończony. Tutaj jeszcze poprawiłem na koniec tą flizelinę, którą wy jakby starłem. I no cóż, jest zrobiony. Super, cieszę się bardzo. Mam też zrobione to już w innych pomieszczeniach, ale to nie we wszystkich. I, ale to pokażę Wam w kolejnym odcinku. Także w tym odcinku to będzie tyle. Mam nadzieję, że komuś tam się przyda ten materiał, gdzie dokładnie widać właśnie, jak ja to wykonałem. Myślę, że to jest w porządku. Ta flizelina mi się tu trzyma fajnie, więc chyba nic nie zrobiłem źle. Raczej wszystko dobrze. Dobra, dzięki i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!